Witajcie moi drodzy, witajcie w naszej transformacyjnej przestrzeni. Czy kiedykolwiek czułeś się jak kod Q R? Taki, który ktoś po prostu skanuje, dostaje szybko jakieś powierzchowne informacje, a potem idzie dalej? Czujesz się sprowadzony do kilku cech, etykietki, roli, którą odgrywasz, a w środku wiesz, że jest o wiele więcej? Wiesz, że jest tam jakaś ukryta wiadomość, której nikt, nawet ty sam, nie potrafi do końca odczytać? Jeśli to rezonuje z twoim sercem, jeśli czujesz, że pod powierzchnią twojej codziennej maski kryje się cały wszechświat, to zostań ze mną. Bo dziś zagłębimy się w to, co wielki myśliciel Jacques Lacan ma do powiedzenia o tych ukrytych wiadomościach. Obiecuję ci podróż, która pozwoli ci nie tylko zrozumieć siebie głębiej, ale też zacząć dekodować prawdziwą, niezwykłą opowieść twojego życia. To będzie podróż, która pokaże ci, że jesteś znacznie więcej niż tylko zbiorem pikseli, które ktoś może zeskanować. Zacznijmy od tego uczucia. Czy znasz to? Jesteś na imprezie, spotykasz kogoś i w ciągu minuty, dwóch, rozmowa sprowadza się do aha, więc jesteś prawnikiem. Rozumiem. Albo jesteś introwertykiem. Jasne. Albo jesteś tą, która zawsze wszystko organizuje. I nagle czujesz się jak kod Q R. Ktoś skanuje, otrzymuje zbiór predefiniowanych informacji i już wydaje mu się, że cię zna. Ale ty wiesz, że to tylko powierzchnia. Wiesz, że to tylko wizytówka. Prawdziwa treść, cała złożoność twojego istnienia, twoje lęki, twoje marzenia, twoje niepokoje, twoje głębokie pragnienia, to wszystko pozostaje niewidoczne, zakodowane. I co gorsza, często sami to robimy. Sami się kodujemy. Sami akceptujemy te etykietki, które nam nadano w dzieciństwie, w szkole, w pracy, w relacjach. Jestem nieśmiały. Jestem niezdecydowany. Jestem nieudacznikiem w finansach. Jestem typem, który zawsze wpada w kłopoty w związkach. I te wewnętrzne kody Q R stają się naszym więzieniem. Stają się naszą rzeczywistością, bo wierzymy w nie tak mocno, że nie pozwalamy sobie wyjść poza ten zeskanowany obraz. Tworzymy wokół siebie niewidzialne ściany, które ograniczają nasz potencjał, naszą radość, naszą wolność. Wyobraź sobie teraz, że każdy z nas nosi w sobie taki właśnie kod Q R. Ale nie taki prosty, czarno-biały obrazek. Wyobraź sobie, że to jest najbardziej złożony, dynamiczny, wielowarstwowy kod, jaki kiedykolwiek powstał.
Taki, którego zawartość zmienia się w zależności od kąta patrzenia, od światła, od Twojego własnego nastawienia. To jest właśnie to, co Jacques Lacan, jeden z najbardziej wpływowych psychoanalityków w dwudziestym wieku, próbował nam pokazać. Że nasza psychika to labirynt ukrytych znaczeń, nieświadomych pragnień i fantazji, które kształtują to, kim jesteśmy i jak postrzegamy świat. Lacan nie dał nam prostych instrukcji. On dał nam narzędzia do rozwijania, do odczytywania tych ukrytych wiadomości, do zrozumienia, dlaczego czujemy się tacy, jacy jesteśmy i co tak naprawdę kieruje naszym życiem. I dzisiaj, w tej wyjątkowej podróży, otworzymy drzwi do jego myśli, aby pomóc Ci rozszyfrować Twój własny, unikalny kod. Pierwszym kluczowym elementem, o którym mówił Lacan, a który idealnie pasuje do naszej metafory kodu Q R, jest to, jak w ogóle zaczęliśmy tworzyć nasz zewnętrzny kod. Lacan nazywał to stadium lustra. Pomyśl o małym dziecku, które po raz pierwszy widzi swoje odbicie w lustrze. Na początku to tylko fragmenty, rączki, nóżki, nie ma spójnego ja. Ale potem, nagle, w lustrze widzi całość. Widzi obraz, który jest jednolity, spójny, idealny. I w tym momencie dziecko identyfikuje się z tym obrazem. To ja? Myśli. Ale to ja nie jest jego prawdziwym, wewnętrznym doświadczeniem. To jest obraz. To jest zewnętrzna reprezentacja. Właśnie tak zaczyna się tworzyć nasz pierwszy kod Q R, to, jak widzimy siebie poprzez pryzmat tego, co zewnętrzne. Jak widzimy się w lustrze spojrzenia innych ludzi, oczekiwań społeczeństwa, kultury. Rodzice mówią, jesteś taka grzeczna, jesteś taka inteligentna. Koledzy, jesteś taka zabawna. I my zaczynamy wierzyć w te obrazy, w te etykietki, bo dają nam poczucie spójności, przynależności. Dają nam nasz pierwszy, powierzchowny kod Q R. Ale ten kod nigdy nie jest nami do końca. Jest tylko naszym odbiciem, naszą fasadą. I to jest pierwsza warstwa ukrytej wiadomości, jak bardzo nasze ja jest zbudowane na zewnętrznych obrazach, a nie na wewnętrznym, autentycznym doświadczeniu. To jest jakbyś całe życie nosił na sobie metkę z ceną, którą nadał ci ktoś inny. Albo kod Q R, który został wygenerowany na podstawie cudzych definicji. A przecież ty jesteś unikalnym dziełem, które wciąż się tworzy. Przejdźmy teraz do drugiego kluczowego elementu, który Lacan nazywa porządkiem symbolicznym.
To jest niezwykle ważne w zrozumieniu, dlaczego czujemy się zakodowani. Porządek symboliczny to świat języka, praw, zasad, norm społecznych, kultury, w której żyjemy. Kiedy rodzi się dziecko, wchodzi w świat, który już jest zakodowany. Język, którego się uczymy, nie jest neutralny. Słowa, które wypowiadamy, mają swoje znaczenia, swoje historie, swoje skojarzenia. Systemy wartości, moralności, które nas otaczają, kształtują to, jak myślimy, jak czujemy, jak działamy. Wyobraź sobie, że to jest ogromny system operacyjny, w którym nasz osobisty kod Q R jest osadzony. Ten system operacyjny decyduje o tym, jakie funkcje są dostępne, jakie programy mogą być uruchomione. Jeśli ten system mówi, że sukces to wysoka pozycja w korporacji, to ty, nawet jeśli twoje serce pragnie malować obrazy, będziesz czuł wewnętrzny przymus, by dążyć do tego sukcesu korporacyjnego. Twoja prawdziwa wiadomość, twoje prawdziwe pragnienie zostaje zakodowane przez ten dominujący system. Dzieje się tak, ponieważ język i kultura dają nam tożsamość, ale też nas ograniczają. Dają nam narzędzia do wyrażania siebie, ale też narzucają sposób, w jaki możemy się wyrażać. Mówią nam, co jest normalne, co jest pożądane, co jest poprawne. I jeśli twoja prawdziwa wiadomość nie mieści się w tych ramach, to zostaje ona ukryta. Staje się głęboko zaszyfrowana, czasem nawet dla ciebie samego. I tu właśnie rodzi się jeden z naszych pierwszych otwartych loopów. Jeśli język nas tak mocno kształtuje, to czy istnieje w ogóle sposób, aby wyrazić to, co wykracza poza język? Czy można odkodować to, co jest niewyrażalne? Zostawmy to pytanie na później. Bo jest jeszcze trzeci porządek, porządek wyobrażeniowy. To świat naszych fantazji, marzeń, wyobrażeń o sobie i o innych. To ciągła gra między tym, kim wierzymy, że jesteśmy, a tym, kim chcielibyśmy być. To jest ta część, gdzie stale modyfikujemy nasz kod Q R. Projektujemy siebie w przyszłości, tworzymy idealne scenariusze, wizualizujemy sukces. I to jest potężne, ale może być też pułapką. Bo czasem, zamiast żyć, żyjemy w naszych wyobrażeniach. Zamiast działać, fantazjujemy o działaniu. To jest jak edytowanie kodu Q R w Photoshopie. Możemy go upiększyć, dodać kolory, sprawić, że będzie wyglądał idealnie. Ale to wciąż jest tylko obraz. A życie dzieje się tu i teraz, w prawdziwym świecie, który często jest nieuporządkowany, niedoskonały i wymaga od nas znacznie więcej niż tylko pięknych wyobrażeń.
Ukryta wiadomość tutaj jest taka, że czasami nasze własne fantazje stają się kolejną warstwą kodu, która oddziela nas od naszej autentycznej prawdy. Ale tu właśnie robi się naprawdę ciekawie. Lacan mówi o czymś, co jest sercem ukrytej wiadomości, czymś, co jest poza porządkiem symbolicznym i wyobrażeniowym. Nazywa to porządkiem realnego. I nie chodzi tu o rzeczywistość w sensie, w jakim jej używamy na co dzień. Lacanowskie realne to to, co niedostępne dla języka, to, co wymyka się symbolizacji. To jest jądro naszej istoty, pierwotne doświadczenia, traumy, popędy, które nie mogą zostać w pełni nazwane ani zrozumiane w kategoriach, które znamy. To jest jakby w naszym kodzie Q R istniał niewidzialny element, który jest czystą energią, czystym istnieniem, które po prostu jest. To jest coś, co jest poza wszelkim kodowaniem, poza wszelką etykietą. I to coś jest jednocześnie źródłem naszego największego pragnienia, naszego największego lęku i naszej największej autentyczności. Realne jest jak luka w naszym kodzie, pustka, która jednocześnie nas napędza. I ten stan niepełności, ten brak, Lacan nazywa pragnieniem. To jest trzeci, kluczowy otwarty loop. Skoro zawsze czegoś nam brakuje, skoro nasze pragnienie jest nieskończone, to czy kiedykolwiek możemy być naprawdę zadowoleni? Czy kiedykolwiek możemy w pełni rozszyfrować i zaspokoić naszą ukrytą wiadomość, jeśli ona z definicji jest pragnieniem tego, co nieosiągalne? To jest głębokie pytanie, które musimy sobie zadać. Wracając do pragnienia. Pragnienie w Lacanie nie jest pragnieniem konkretnej rzeczy. To jest pragnienie pragnienia innego. Brzmi skomplikowanie, prawda? Ale pomyśl o tym tak, od najmłodszych lat szukamy potwierdzenia, miłości, uznania w oczach innego, najpierw rodziców, potem partnerów, społeczeństwa. Chcemy być dla nich ważni, chcemy, żeby nas pragnęli. I to jest to, co nas napędza do ciągłego kształtowania naszego kodu Q R, do zmieniania się, aby być lepszymi, bardziej kochanymi, bardziej akceptowanymi. Nasze ukryte wiadomości są często zaszyfrowane w tym, czego pragniemy, ale co tak naprawdę jest odbiciem tego, czego naszym zdaniem pragnie od nas inny. Czy twoje pragnienia są naprawdę twoje, czy są tylko odpowiedzią na to, czego, jak myślisz, oczekują od ciebie inni? To jest moment, w którym zaczynamy zadawać sobie bardzo niewygodne pytania, ale właśnie te pytania prowadzą nas do prawdziwej wolności. W tym kontekście Lacan mówi również o wielkim innym i małym innym.
Mały inny to konkretna osoba, twój partner, twój szef, twój przyjaciel. To, jak oni cię widzą, jak cię interpretują, dodaje kolejne warstwy do twojego kodu Q R. Wielki inny to abstrakcja społeczeństwo, kultura, język, zasady. To bezosobowy system, który generuje ramki dla twojego kodu. I te ramki często są tak ciasne, że czujemy się w nich duszno. Ale jak zatem odczytać te ukryte wiadomości? Jak wyjść poza ten zewnętrzny kod Q R i dotrzeć do realnego, do tego, co naprawdę jest nasze, do tego, co jest? Tutaj Lacan wprowadza pojęcie symptomu. Symptom to nie tylko choroba fizyczna czy psychiczna. To jest zakodowana wiadomość od naszego nieświadomego. To jest nasz sposób na wyrażenie tego, co nie może być wyrażone w porządku symbolicznym. Pomyśl o tym jako błędzie w odczycie twojego kodu Q R. Kiedy skanujesz kod i wyskakuje błąd, to znaczy, że coś jest nie tak z danymi. Podobnie, kiedy doświadczasz powtarzających się problemów w związkach, nagłych ataków lęku, obsesyjnych myśli, czy po prostu uporczywego poczucia pustki, to wszystko są twoje symptomy. To są ukryte wiadomości, które próbują przebić się przez zasłonę porządku symbolicznego i wyobrażeniowego, aby coś ci powiedzieć. Na przykład, jeśli ciągle wchodzisz w te same, destrukcyjne wzorce w relacjach, to nie jest tylko pech. To jest symptom. To jest twoje nieświadome wysyłające ci sygnał: hej, jest tu coś, co musisz zrozumieć, coś, co musisz odkodować w sobie, zanim będziesz mógł stworzyć coś nowego. Symptom to klucz do otwarcia tych najbardziej zaszyfrowanych części twojego kodu. To tam leży przetworzona informacja o twoim realnym, o twoich prawdziwych, nieświadomych pragnieniach i lękach. Zastanów się przez chwilę, jakie są twoje powtarzające się symptomy? Co próbuje ci przekazać twoje nieświadome? Być może to jest ciągłe zmęczenie, które ignorujesz. Być może to jest irytacja, którą czujesz w pracy, ale nigdy nie pozwalasz sobie na jej wyrażenie. Być może to jest ta dziwna, melancholijna nuta, która towarzyszy ci nawet w chwilach radości. To wszystko są wskazówki. To są fragmenty twojej ukrytej wiadomości, czekające na rozszyfrowanie. I tutaj dochodzimy do miejsca, gdzie Lacan oferuje nam nie tylko zrozumienie, ale i drogę do prawdziwej transformacji. Bo zrozumienie symptomu to dopiero początek. Prawdziwa zmiana następuje poprzez to, co Lacan nazywa aktem.
Akt to nie jest zwykła czynność. Akt to coś, co przekracza granice porządku symbolicznego. To jest moment, w którym decydujesz się zrobić coś, co wykracza poza to, co jest od ciebie oczekiwane, poza twoje dotychczasowe kody, poza twoje własne ograniczenia. To jest jak nagłe zmienienie kodu Q R, także staje się on całkowicie nowy, nieprzewidywalny dla starego skanera. To jest rzucenie pracy, która cię wykańcza, mimo że wszyscy mówią, że to nierozsądne. To jest zakończenie toksycznego związku, mimo lęku przed samotnością. To jest wyrażenie swojej autentycznej prawdy, nawet jeśli wiesz, że możesz zostać odrzucony. Akt to zawsze ryzyko, ale to ryzyko prowadzi do przekroczenia, do odzyskania autentycznego ja, które było zakodowane. To jest moment, w którym przestajesz być skanowalnym kodem i stajesz się twórcą swojego własnego, unikalnego algorytmu. To jest moment, w którym zaczynasz pisać swoją własną opowieść, zamiast być postacią w cudzym scenariuszu. To jest wyraz twojej największej wolności. A teraz, kiedy już rozłożyliśmy na czynniki pierwsze to, jak nasze ja jest kodowane i jak możemy zacząć odczytywać ukryte wiadomości, żądajmy sobie pytanie, co możemy zrobić teraz, w naszym codziennym życiu, aby zastosować te potężne wglądy? Po pierwsze, zacznij kwestionować swoje kody Q R. Zastanów się, jakie etykietki nosisz na sobie. Jakie role odgrywasz? Które z nich są naprawdę twoje, a które zostały ci nadane przez innych, przez społeczeństwo, przez kulturę? Czy naprawdę musisz być prawnikiem, introwertykiem, tą, która zawsze organizuje? Czy te etykietki są w pełni zgodne z tym, kim czujesz się w głębi duszy? Zapisz je. Zobacz, jak wiele z nich jest zewnętrznych, a jak wiele rezonuje z twoim najgłębszym ja. To jest pierwszy krok do zdekodowania. Po drugie, zacznij obserwować swoje symptomy. To jest twój własny, wewnętrzny język. Zamiast ignorować te powtarzające się wzorce, frustracje, lęki, przyjrzyj się imienia. Co próbują ci powiedzieć? Kiedy pojawiają się najczęściej? Jakie są okoliczności? Nie oceniaj ich, po prostu obserwuj. Prowadź dziennik. Zapisuj swoje myśli, uczucia, sny. Często to właśnie sny są królewską drogą do nieświadomego, do tych ukrytych wiadomości, które czekają na rozszyfrowanie. Niech ten dziennik stanie się twoim osobistym słownikiem do dekodowania. Po trzecie, zacznij szukać luki w swoim kodzie. Pamiętasz realne, tę pustkę, ten brak, który nas napędza?
Zamiast bać się tego braku, zacznij go akceptować. Zrozum, że nigdy nie będziemy pełni w sensie posiadania wszystkiego. I to jest w porządku. Ta luka jest źródłem twojego pragnienia, twojej kreatywności, twojej ciągłej ewolucji. Kiedy akceptujesz, że jesteś niekompletny, otwiera się przestrzeń na nowe możliwości, na to, co nieprzewidywalne. Przestajesz szukać zaspokojenia na zewnątrz i zaczynasz budować je od środka. To jest moment na nasz strategiczny C T A w środku wideo. Powiedz mi w komentarzach, skąd mnie oglądasz i czy ta wiadomość dociera do twojego serca. Czy czujesz, że zaczynasz dostrzegać swoje własne kody Q R ukryte w nich wiadomości? To bardzo pomaga mi zrozumieć naszą rodzinę tutaj i tworzyć jeszcze bardziej transformacyjne treści. Dziękuję Wam za to wsparcie. Kontynuujmy naszą podróż. Czwarta, potężna wskazówka, odważ się na małe akty. Nie musisz od razu rzucać całego swojego życia. Zacznij od małych, codziennych aktów, które wykraczają poza twoje znane kody. Powiedz nie czemuś, na co zawsze mówiłeś tak, choć tego nie chciałeś. Wyraź swoją opinię, nawet jeśli boisz się konfrontacji. Zrób coś, co jest dla ciebie nowe, nieprzewidywalne, co łamie rutynę. Każdy taki mały akt to niczym dekompresja pliku zip, ujawniająca kolejne warstwy twojej prawdziwej istoty. Każdy taki akt jest jak dodanie nowego, autentycznego piksela do twojego osobistego kodu. Piąta, niezwykle ważna kwestia. Zrozum, że to jest proces. Rozszyfrowanie twojego kodu Q R, odczytanie twoich ukrytych wiadomości, to nie jest jednorazowe wydarzenie. To jest podróż na całe życie. To jest ciągłe odkrywanie, ciągłe kwestionowanie, ciągłe przekraczanie. Im głębiej się zagłębiasz, tym więcej odkrywasz. Im więcej odkrywasz, tym bardziej autentyczny i wolny się stajesz. Nie szukaj ostatecznej odpowiedzi, szukaj ciągłego rozwoju. Pamiętaj, że twoje ukryte wiadomości to nie są jakieś mroczne sekrety, które musisz ukrywać. Wręcz przeciwnie. To są klucze do twojej największej siły, do twojej unikalności, do twojego potencjału. Kiedy zaczynasz je dekodować, przestajesz być reaktywny, a stajesz się aktywnym twórcą swojego życia. Przestajesz być skanowany przez świat i zaczynasz skanować świat, interpretując go przez pryzmat swojej własnej, głębokiej prawdy. Wyobraź sobie życie, w którym nie czujesz się już ograniczony przez etykietki, rol, oczekiwania. Życie, w którym twoje działania wypływają z najgłębszego miejsca w twoim sercu, a nie z przymusu bycia kimś, kim nie jesteś. Życie, w którym twoje symptomy przestają być problemem, a stają się drogowskazami.
Życie, w którym Twoje pragnienia są naprawdę Twoje, a nie tylko odbiciem pragnienia innego. To jest życie autentyczności. To jest życie spełnienia. I to jest życie, które jest dostępne dla Ciebie. Twój potencjał jest znacznie większy, niż możesz sobie wyobrazić. Jesteś stworzony do czegoś niezwykłego, do życia pełnego znaczenia i głębi. Twoja historia nie kończy się na tym, co ci powiedziano. Twoja historia nie kończy się na etykietkach, które zostały ci nadane. Najlepsze w tobie jeszcze przed tobą. Masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, aby rozszyfrować te ukryte wiadomości i zacząć żyć w pełni. Mam nadzieję, że ta podróż przez świat Lacana, przez metaforę kodu Q R, otworzyła w tobie nowe perspektywy. Że poczułeś, iż to, co wydawało się złożone i niedostępne, stało się nagle bardziej zrozumiałe, bardziej ludzkie. Pamiętaj, że każdy z nas jest arcydziełem w tworzeniu, z milionami ukrytych pikseli, które czekają na odkrycie. Nie bój się tej podróży w głąb siebie. To jest najodważniejsza i najbardziej satysfakcjonująca podróż, jaką możesz podjąć. Na zakończenie chcę zaprosić Cię do modlitwy. Modlitwy, która pomoże nam połączyć się z naszą wewnętrzną mądrością i odwagą do odkodowania prawdziwego ja. Ojcze Niebieski, Duchu Święty, prosimy Cię o mądrość i jasność umysłu. Dziękujemy Ci za dar życia i za złożoność naszego wnętrza, za każdą ukrytą wiadomość, która czeka na odkrycie. Pomóż nam dostrzegać etykietki i rol, które na siebie przyjmujemy, i odważyć się je kwestionować. Ukaż nam nasze symptomy, te nieświadome sygnały, które próbują nas prowadzić do głębszej prawdy. Daj nam odwagę, aby spojrzeć na nasze luki i pragnienia nie jako na słabości, ale jako na źródło naszej siły i naszej kreatywności. Wlej w nasze serca śmia do podejmowania małych i wielkich aktów, które przekraczają nasze ograniczenia i pozwalają nam pisać naszą własną, autentyczną historię. Niech każde nasze działanie będzie wyrazem naszej prawdziwej istoty, wolnej od zewnętrznych kodów i oczekiwań. Otwórz nasze oczy na nieskończony potencjał, który w nas drzemie, i przypomnij nam, że jesteśmy stworzeni do czegoś wspaniałego. Chroń nas na tej drodze samopoznania i prowadź nas do życia w pełni, w prawdzie i autentyczności. Niech nasza transformacja będzie świadectwem Twojej miłości i mądrości. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Jeśli ten film wzbudził w Tobie iskrę, jeśli poczułeś, że to jest dopiero początek Twojej podróży dekodowania, to proszę, zasubskrybuj ten kanał i naciśnij dzwoneczek. Nie przegapisz wtedy żadnego kolejnego odcinka, który będzie Cię wspierał na drodze do najbardziej autentycznego i szczęśliwego życia. A jeśli znasz kogoś, kto czuje się jak kod Q R, kto potrzebuje tej wiadomości, aby zacząć odkrywać swoje ukryte treści, udostępnij mu ten film.
Razem możemy stworzyć wspólnotę ludzi, którzy odważnie dekodują swoje życie. Zostaw komentarz poniżej i powiedz mi, jak jeden kod Q R na swój temat chcesz dzisiaj zacząć kwestionować. Twoja podróż dopiero się zaczyna, a ja jestem tutaj, aby Cię wspierać. Dziękuję, że jesteś. Widzimy się w następnym filmie, który będzie naturalną kontynuacją tego, jak przekuć te odkrycia w konkretne działania w Twoim codziennym życiu. Do zobaczenia.